Po ósemce kolejnym zadaniem jest slalom wolny. Przejazd między pięcioma bramkami. Motocykl mamy tak jak w tej chwili, w pozycji początkowej. Startujemy z zatrzymania. Pamiętając, że przed ruszeniem musimy się upewnić o możliwości jazdy i wykluczyć prawdopodobieństwo spowodowania niebezpieczeństwa w ruchu drogowym. Ruszamy i do drugiego przejazdu możemy bez zatrzymania wjechać. Pamiętając, aby nie potrącać pachołków, nie podpierać się i nie przewrócić się na motocyklu. Podparcie się jest błędem, który nie wyklucza nas z drugiej próby, natomiast potrącenie pachołka, przewrócenie motocykla skutkuje wynikiem negatywnym na egzaminie państwowym, na kategorie motocyklowe. Dziękuję za uwagę.